Tym razem nie ma to to tamto. Staszek i Mietek udali się do Hadesu, aby odzyskać drogocenny tron Ateny z różową spłuczką. W międzyczasie w królestwie Sedesu Helga Wolmięcistolec wezwała swojego zaufanego sługę, żeby wyjawić mu tajny plan unicestwienia wrogów. A na suficie widzicie zboczone bobasy. O, jaki ładny pajączek, nazwę go Krzesibur. Pajączek serączek, muszę go zabić, ale łaj, bo nie myjesz jaj. Przecież aż się błyszczą. Czy ja ci wyglądam na idiotkę? Czemu nie odpowiadasz? To nie było pytanie retoryczne. Oż ty, zdenerwusiałam się strasznunio. Ty niedobry monobrewy brunalu, w takim razie wcielimy w życie plan B. You touch my tralala, my ding ding don. Śmieszne, normalnie brew mi się zjeżyła. Ja wiem, że boisz się Helgi i jej pokoju zwierzeń, ale chyba będziesz musiał wcielić w życie plan B. No chyba cię łabędź po dupie pieścił. Plan B jest poniżej mojej godności. Nigdy tego nie zrobię. Prędzej ogolę moją brew niż dam się tak upodlić. Jak to mawiał klasyk carpe diem i Coco Jumbo i do przodu. Maciej poczuł tampon, nazywał siebie Chiki Chiquita. Widzisz w moim oku jakiś mózg. Dawka gejozy mnie zabija. Boże, jakie zgrabne tyłki. A, jaka orgia panie. Ostatnio to było tak po pyface we Fancy Seju i każdy miał dupę na lewą stronę. Słuchaj Mieciu, mieliśmy znaleźć ten cholerny sedes. A idzie nam to tak dobrze, czyli trochę, wcale ani trochę. To tak sobie myślę, że ty pójdziesz w lewo, a ja w prawo, co ty na to? No w sumie, czemu nie? No znowu wężykiem, miałeś iść w drugie prawo. I co doszedłeś? Ja zawsze dochodzę. To gdzie sedes? A bo ty pytałeś o sedes. Dobra, to ja spadam na dół mapy. Wiesz co, chujowa ta mapa, wyrażaj się kurwa, ja pierdolę, co za zdebilniały pojeb i do tego niewychowany cham, no kurwa jego mać, co za pierdolona blać. Stasiu, dobrze się czujesz, zajebiście kurwa, ale na pewno, a co kurwa nie widać? Oj, czyżbym przerwał wam kłótnię zakochanych? To wy zrobiliście taki nieporządunio w krzakach. Ile razy mam wam powtarzać, żebyście nie tarzali się w jagodach jak dzikie jelenie. Przybywamy tu po sedes. Właśnie, tej ja go znam. To jest Urlich. Dla ciebie pan Urlich von Jungingen szwedzka piczko. No teraz to mnie wkurwiłeś. I co mi zrobisz? Rzucisz we mnie błyszczykiem, a masz. Ty tak na serio? Dobra, dość tych pieszczot, przygotuj się, bo jak cię pizdnę moim wyjebanym w kosmos kosmicznym atakiem, to skiśniesz. Moon bananą power make-up.
Tak, to jest plan B, to ja jestem Sailor Bananum. O nie, to ten, co popuścił z dupy tlen. To my pójdziemy sprzedawać piasek na pustyni narka. O nie, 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 ja dopiero zaczynam. Spociłem się jak pedofil w Disneylandzie. Panie, daruj nam. Zobacz, mamy takie ładne koszulki. To mój rozmiar i mój ukochany kolor. Skąd wiedziałeś, że lubię zielony? Ktoś jak ty, kto smaruje sobie tyłek dorszem, musi lubić znaczy zielony. Tej, ale czy on nie jest dalto? Mietek, morda, kurwa. Ci peusze i suchoklatesy wszystkich narodów pomszczy was. A póki co idę sobie poczytać 50 twarzy Sreja. Lubię wyrywać motylkom skrzydełka. Leć. No piknie, nie trzeba było udawać Rafalali, teraz nie mogę odpędzić się od adoratorów. Za oszukiwanie nas masz hita łajzo, a obiecywałem, że już nikogo nie zabiję na śmierć, bo jak ktoś umrze, to znaczy, że nie żyje, czymże my jesteśmy wobec kosmosu i bigosu. Chciałem wam odpuścić, no ale nie mogę, bo nie. A teraz dawać mi lacze, bo muszę zatańczyć czacze. Raz, dwa, czacza, wpadła ci głowa do sracza. To ja wam zaraz spuszczę łomot spawacza. Skąd on ma taki zajebisty łańcuch od roweru? Nie wiesz, ukradł ze skupu złomu w Radomiu, wiesz, jego matka też lubi kraść, ale piciu. Masz coś do picia? Dawaj na solo, kutasiarzu. A w następnym odcinku Sagos Herbatos i jego wierni druhowie, czyli Lamus Camus i Szurszura dojdą, znaczy no dojdą do świątyni bliźniąt i zobaczą manekina ubranego w nocnik, co z tego wyniknie. Nie wiem, więc wam nie powiem, bo nie chce mi się gadać, to zobaczycie sami.